Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj dwa piki 85+ na start, a do tego nagrody za FC na Rajo, gdzie poleciało potężnie, coś wymiennego, coś drogiego. Do tego też będą nagrody za 20-0 u widza, więc będzie młyn totalny, a my zaczynamy od razu Future Starsem Diakite 87, więc dobry początek, jest karta eventowa. Jeżeli chodzi o live'iki, to pierwszy live'ik w okolicach 18 na Twitchu i będzie około 50 pików na naszym koncie, dlatego wbijajcie na Twitcha. No i potem po 22 gdzieś na YouTubeku. No i zobaczmy, co będzie w drugim. I tu mamy Edersonika, także tymi dwoma pikami zapraszam na odcinek. Startujemy! Przed nami dwa piki 85+ i zobaczmy, co będzie w pierwszym. O mój Boże! Co tu się dzieje? Potężny Paco i Rodri 8-9 i ja teraz nie wiem, co mam zrobić. Ale biorę tego Pacho, bo on wygląda super i pewnie nim nigdy nie zagram, no ale jednak Future Stars robi robotę. Wybieramy Pacho albo Paco. No i teraz drugi piczek 85+, a w nim już Bernardo Silva po raz 74 w tym tygodniu. Okej, moi drodzy, przechodzimy do nagród na głównym koncie. Graliśmy, słuchajcie, do 14 zwycięstw. No i zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj odda za te nagrody. W końcu bez pocenia jeszcze Silva na przepałkę. Bożeż ty mój, na co ja go przepalę? Zaraz pomyślimy. Ale na początek piczki za FC zaczynamy Trippierem 85. To nie jest dobra wiadomość, natomiast drugi może... Okej. Nie no, za dużo tych Bernardo Silva. Biorę Netsa, niech będzie Future Stars. No i teraz trzeci. Cała rodzina, ty, cała rodzina duplikatów. No dobra. Oh. Dobra, teraz, moi drodzy, paczka za 100 tysięcy i będzie wymienny Future Stars. PO Anglia. Ok, czyli będzie brąz plus Future Stars, a więc będą jeszcze emocje i nadzieje, że może być coś... Uuu, Nico Williams! 97 tempa, 91 dribbling, wygląda całkiem sympatycznie pod kątem tych statystyk. 89 overall, pół miliona! Wymienny! Matko jedyna! Co jest grane? Co jest grane? Pół miliona. Halo? Proszę o natychmiastową sprzedaż Nico Williamsa. Jakie on ma gwiazdki, że on tyle jest warty? 4 na 5? Jocie kręcę. Ciężko mi powiedzieć, czy zrobimy test. Nie wiem, <laughs> nie wiem, mam dylemat. No dobra, ładne nagrody, bardzo sympatyczne, trzeba powiedzieć. Trzeba powiedzieć, zobaczymy dalej, bo to dopiero początek nagród. Paka za 125k.
Kiwior chyba, co? Tak, tak, tak. Będzie polski akcent, no będzie Kiwior, ale bez podwójnego walkoutu. No powiem tak. Była nadzieja, że no ten Kiwior będzie lepiej wyglądał, kurczę. No i tak jest git, tak, ale no gdyby on miał kotka, to byłaby rewelacja. Byłaby rewelacja, a tak jest jak jest, więc musimy cieszyć się Kiwiorem. Natomiast tutaj, słuchajcie, jeszcze mamy paczkę mieszanej kampanii 85 overall i 3 razy 85 plus. Tutaj chyba jakiś Zaszka będzie, Galatasaray, tak jest, to musi być Zaha. Okej, ten Zaha w ogóle sympatycznie wygląda. Gdyby nie Liga Turecka, to podejrzewam, że wkomponowałby się idealnie pod silnik tej gierki. Zaszka 25 koła, no ale ogólnie Zaszka spoko. No i teraz w teorii najlepsza paczka, bo 3 razy 85 plus na Rajo i czy tu będzie coś? Uuu la la! Po raz trzeci oglądamy flary, to chyba będzie Cancelo, tak jest. Czy będzie João Cancelo plus? No właśnie kto? Zadają sobie pytanie eksperci i tym drugim będzie, to jest paczka wymienna, przypominam. Kim ty jesteś, młodzieniec? O Boże, ten młodzieniec to net 86, więc tutaj nieco gorzej, nieco gorzej. A do tego duplikat, no plus taki, że wymienny, ale 3 razy 86, ok. Tak się prezentują nagrody. No dobrze, dobrze. Dobra, moi drodzy, nagrody za 20-0, zobaczymy, czy coś za 20-0 odda. Zaczynamy 8-8, wezmę Endler, bo ona leci rzadziej niż Bernardo czy tutaj tylko Inform, ok. Bruno Fernandes niż Bernardo Silva. Natomiast tutaj w trzecim piczku, czy będzie jakiś Future Stars? Nie, no właśnie. Im lepsza ranga, tym gorsze nagrody. No i chyba tego się trzymamy. Ale zobaczymy, co będzie w paczkach. Cyk, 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 cyk. No to lecimy. Paczka za 125 tysięcy. Jest Anglia i PO. Może być brąz, może być trend, a będzie pan Trippier, więc tak wygląda sytuacja w pierwszej paczce 85. Wydaje mi się, że jest jakaś tam nadzieja, że może być coś ciekawego, ale nie. Dobra, zobaczmy teraz pakę za 50 tysięcy i zerknijmy. Bramka. No Boże, to będzie ten, Boże, on nie Onana, tylko Mendy, Mendy, Mendy. No dobra, jeszcze jedna paka za 125k i bez kolorowych flar. Matko jedyna, to nie wygląda dobrze, to nie wygląda dobrze. Jejku, jejku, jejku. No dobrze, ale jest Parejo, moi drodzy, jest Parejo. Tu. Oraz pani Ewa Pajor, a więc podwójny walkoucik z polskim akcentem. O tyle dobrze, o tyle dobrze, niech będzie. No dobra, paczka mieszanej kampa. Aha, dobra, chciałem powiedzieć, że Future Stars leci, a to musi być karta specjalna, ale Niemcy i PO. O, coś mi tu nie gra. Okej, Ginter, to on ma te wrzutki specjalne. 87. Wydaje się być nie najgorszy. Chociaż jeszcze chyba będzie dwóch, tak, to jeszcze jednego możemy otworzyć.
No dobra, troszkę zmieniamy flary. Jest Ukraina i PP. No to musi być pan Cygankow, moi drodzy. Musi być pan Cygankow. Więc zobaczymy, co tu się podzieje ciekawego. Pan Cygankow 87 overall. Ok, no i teraz, moi drodzy, no w teorii te najlepsze paczki w praktyce. No właśnie. Jak to będzie? Zobaczmy. 5 razy 85 plus bez flar. Future Stars jest SP, są Niemcy, to wydaje się być Toni Kroos. O kurde, 5 razy 8 5 plus i ten pierwszy jest 8-6. Drugi jest Endler, druga jest Endler 8-8. To nie jest dobra zapowiedź tego, co tu będzie w środku. No właśnie. 3 razy 8-5 i 2 walkouty, to wygląda strasznie. Dobrze, że tutaj w paczce 2 razy 87 plus za te 20-0 jest gwarancja overalla. Oberdorf 87. Matko jedyna. Oprócz Oberdorf Harry Kane plus taki, że jakaś 90 wjechała. No ale generalnie nie oszukujmy się, to jest absolutna tragedia i nie dość, że no nic ciekawego się nie dzieje w tej gierce, to te nagrody no są jakie są. Jeszcze paczka mieszanej kampanii na koniec. No i tutaj Lamptey. Bardzo ciekawa karta. Uważam, że no, ten zawodnik ma ogromny potencjał, ale z uwagi na konkurencję ludzie za często go nie wykorzystują, a wartość Lampteya no właśnie 25 koła, ale jest naprawdę spoko. I lecimy, proszę Państwa. Piczek 87 plus. Wow! Ja cię kręcę. Co tu się podziało? Mariusz Rashford. To jest karta warta miliony. 2,1 miliona Mariusz Rashford. Nice. I ocie kręca.